Tego nie. Przeczytałeś tytuł? Przeczytałeś, przeczytałaś? Co mam ci więcej powiedzieć? A ja w tym filmie nie będę za dużo mówił, po prostu będę grał. Obecnie jako zadanie mam zabicie H H H na tej mapie, więc mam nadzieję, że mi się chociaż jakkolwiek uda. Ej, cholera. Nie wyszło mi najlepiej. Niestety skupiliśmy się na H H H, więc... O cholera. Już po mnie. Skupiliśmy się na H H H, przez co dwa heavy przyszły na punkt. Fajnie byłoby to przejąć, żeby nie mogli już tu przechodzić i żebyśmy mogli sobie łatwo poradzić z Hatmanem. No i super. Kontrakt skończony. Ale nie jestem frajerem, poczekam do końca rundy. Poza tym chyba nie da... Chyba dostanę dopiero tam. W sensie, że skończone będzie dopiero w momencie, jak ukończy się runda. No i super. Wygraliśmy ten kawałek. Czy coś. Aktualnie pójdę medykiem. Jakimś proweteranem w tą grę nie jestem. Więc może być całkiem różnie. Ale daję radę, nie?
Zastanawiam się, jak tam ten scout tam przebiegł, jak, jak tu jest działko. Może to był szpieg. Pamiętajcie, nad zawsze on nad leczeniu inżyniera. Inżynier to jest... Inżynier to najbardziej <laughs> frustrująca klasa w grze. Mówi to N G Main. Nie mam pojęcia, czy to był random crit, czy cukierki. Ale trochę mnie zdenerwowało to! Zaraz to się skończy tym, że ktoś wywali tą dynię w powietrze. Taki twist jednak nie. Mam pięknego aima, wiem. Goblin się pojawił. To może się uda. Eh, cholera. Shit. Aj, cholera. Jak mnie denerwują szpiedzy. Szpieg to najgorsza klasa w grze, jednocześnie najbardziej denerwująca. Chciałbym tak spotkać każdego spymaina na świecie, wziąć choć kurka gigantyczny karabin, taki wielkości Marsa i kurka zniszczyć mu twarz. Ła, moja ręka. Niestety montować nie umiem, więc ten film może być dość mało ekspresywny. Noż. Kurka, ma, mają bardzo dobrego szpiega. Muszę przyznać, to jest bardzo dobry szpieg.
Jeden z drugi w tabeli. No, bardzo dobry szpieg. Tylko dlaczego my mamy tyle szpiegów? <laughs> Czemu mamy jakichś pięciu szpiegów? Nawet więcej. Jak... <laughs> Szpieg granie. To kompletnie nie jest tym bar... O nie. Nie. Już kurka. O nie. Aj cholera. Ten soldier. Pa, panie soldier. Dlaczego? Um, mam nadzieję, że gra nie jest za cicho ani za głośno. Że robiłem nagranie testowe, ale nie, nie wiem, jak to w praktyce będzie wyglądać. O shit. Jako już nie zdobyłem ani razu Ubera, to chyba to znaczy, że jestem średni w tą grę. Jestem słabym medykiem Team Fortress dwa. O, no i po nas. No i po nas. Ro- rodzina mi łazi po domu, bo ja w nocy tego nie nagrywam. To czasami w tle będzie mo- można kogoś usłyszeć. Najgorzej, jak ktoś mi wbije do pokoju, jednak będzie coś chciał. Wydaje mi się, że po nas. Nie. Trzeba przyznać, do... dobrze to zagrali.
Dobra. Wychodzimy, bo mam już gotowy kontrakt. Hmm, skrzynia. Proszę się nie śmiać z tego, co mam jako kosmetyki. Jestem tylko trochę biedny. Dobra.
Contract complete. Here's the payout. I know, right?
Dobra. Ene due rike fake. Torba borba ósme smake. Deus deus cosmateus i morele bax. Yy, George Event? Zbierz duszę na mapie George Event. Okej. Okay. Aktywuj. Dobra. Yy, przerwę nagranie. Yy... No. Nie umiem przerwać nagrania. Mm. Hmm. Dobra. Koniec filmu. Część druga będzie zawierała George Event.